Poszedł ktoś do prezesa?
Tak, zaraz prezes przyjdzie.
Dzień dobry. Ale w jakiej sprawie panowie przychodzicie? Bo...
Przyszliśmy się zapytać, co tu pan Lisiak robi, skoro został dyscyplinarnie zwolniony.
Płacimy składki i dalej utrzymujemy tak wszystko, a pan prezes Lisiak jeździ służbowym samochodem cały czas, wyrządza jakieś bankiety.
Ale to wy panowie przyjechaliście, nie wiem, specjalnie tutaj do mnie, tak? Porozmawiać.
Tak, dlaczego ten człowiek jeszcze tutaj jest na stanowisku?
A Jezu, ale to może ja może zejdę do panów, żebyście wszyscy...
Skoro jest odwołany?
Tak, tak, jest nas więcej.
No dobrze, ale szkoda, że panowie nie uprzedziliście mnie o swojej wizycie, no bo ja bym mógł jakoś ewentualnie się przygotować.
Nie uprzedziliśmy, żebyśmy się tu mogli dostać.
Ostatnim razem jak było uprzedzone, to przecież było wszystko pozamykane.
Dobrze, to panowie bardzo proszę, jeżeli możecie zejść na dół, ja zejdę, już sekundkę, już schodzę do was, spokojnie.
Nie, już powiedział, że przyjdzie zaraz. No.
Proszę zejść na dół, nie wiem co się dzieje, ale ja chcę zejść na dół. Panowie, jeżeli możecie zejść na dół, ja nie będę z wami rozmawiał w korytarzu. Z wami rozmawiał w korytarzu.
To idziemy, proszę.
Powiedzcie panowie w ogóle o co chodzi, ja nie wiem, co się takiego stało.
Przyszliśmy do pana jako demokratycznie wybranego przedstawiciela polskich myśliwych, bo nie może tak być, żeby było łamane prawo i zarząd główny nic z tym nie robi.
Chodźcie na dwór,
będzie lepiej.
Tu zostańcie.
Panie prezesie.
Tu zostańcie, bo ja nie będę na dwór. Kolego, ja jestem lekko ubrany, przepraszam, nie będę wychodził na dwór, bo jest zimno.
Dobrze, panie prezesie, ale co się dzieje w tym Polskim Związku Łowieckim i nic związek nie reaguje? Przecież to tak nie może być. No.
W różnych organizacjach, co robi zarząd główny z tym tematem?
Odwołany przez pana Łowczy Krajowej podejmuje decyzje, które są niezgodne z jego kompetencjami. I chcielibyśmy usłyszeć, jak pan to ocenia, co pan w ogóle myśli na ten temat.
W ogóle co robi odwołany pracownik?
Ale proszę państwa, proszę nam tu nie tarasować przejścia.
Cały czas. Przejście się zrobi, jak będzie pani potrzebowała przejść, to pani przejdzie.
Przeniesiemy, przeniesiemy.
Koledzy, ja może powiem krótko.
Proszę państwa, my mamy spotkanie dzisiaj tutaj, ja muszę...
My się spotykajcie. My też mamy spotkanie. Nie wchodzimy tam do państwa.
Ale to jest umówione spotkanie.
My też mamy umówione spotkanie.
My się też umówiliśmy między sobą.
Się bawicie, my mamy cierpieć?
Tak jest.
Tak. Wy sobie spotkanka robicie, a my tutaj będziemy...
A za czyją kasę to jest?
Tak.
Może za naszą kasę.
Za czyje pieniądze sobie te spotkania robicie, te bankiety?
Przejść na drugą stronę.
Nie, nie będziemy pani słuchać.
Przepuścić panią tutaj.
My za to pieniądze płacimy, a pani się będzie bawić za nasze pieniądze.
Dobrze, ale czy możecie panowie, bardzo proszę.
Panie prezesie, no co się dzieje? Niech pan powie, co to jest w tym Polskim Związku Łowieckim.
Ja się tak niekomfortowo czuję, jak ktoś za mną stoi.
Łowczy krajowy nie reaguje na to.
Dlaczego łowczy krajowy odwołuje zarząd i uważa nas za niegodny poinformowania nas? Dlaczego?
Dobrze.
Powołuje, jeszcze kolego prezesie, jeszcze chwilę. Powołuje sobie następne osoby, a łowczych okręgowych jak rękawiczki sobie zmienia. I też nie powie słowa. Czemu i dlaczego? Bo nawet w policji jak się nabroni, to policja pisze temu i temu. I w sądzie tak samo. A tu ktoś się wywala i do widzenia.
Dobrze, koledzy, ja nie jestem tutaj reprezentantem Łowczego Krajowego, tak? Także ja...
A można z nim porozmawiać?
O, jest pan łowczy, jaki zadowolony.
Proszę.
Jaki zadowolony, uśmiechnięty,
Słucham, o co chodzi? Przepraszam.
Chcieliśmy z panem porozmawiać, panie łowczy.
szczęśliwy. Panie łowczy, dlaczego się zabiera obwody koło?
Przepraszam.
Może pan powie.
I dlaczego pan nie reaguje na to?
Szanowny kolego, ale obwody są przyznawane zgodnie z rozporządzeniem.
Stanowczo.
Przepraszam, mogę przejść?
No właśnie nie są przyznawane zgodnie z rozporządzeniem.
Czy mogę przejść?
No.
A pana pisma
Czy mogę przejść?
Wbrew rozporządzenia.
wstrzymujące podpisanie umów
Czy mogę przejść? Dziękuję.
Ja kolego, chyba nie kolego, panie łowczy, ja bym chciał prezent panu złożyć i zapytać się, czy się pan tego nie wstydzi. Bo dla mnie to jest szopka i obraza moralna. Uczuć religijnych. Bo jeżeli łowczy krajowy nie wie, jakie to są święta, no to sorry.
Szanowny kolego, wiem.
Nie wie, pan nie napisał tu, pan zobaczy. Napisał pan, a co to jest? Wy mundurów nie macie?
Mamy mundur.
Ale panie łowczy, my chcemy porozmawiać chwilę z panem.
No to jak wy składacie?
Zaraz, zaraz, nie uciekaj!
Panie prezesie, nie można odpocząć na łowczego, żeby z nami porozmawiał?
Dobrze, koledzy, proszę się...
Minister go przyniósł.
Koledzy,
Te pieniądze bierze pieniądze.
Poczekajcie, poczekajcie, dajcie prezesowi powiedzieć.
jeżeli możecie, ponieważ przyjechaliście, rozumiem, pofatygowaliście się taki kawał, ja rozumiem, że jesteście z różnych stron, podejrzewam, bo jeżeli mówicie o różnych obwodach, ale jedna moja prośba jest taka, jeżeli już zadajecie mi pytanie, to pozwolę sobie odpowiedzieć. Łowczy krajowy został przeze mnie zwolniony dyscyplinarnie. Były ku temu poważne przesłanki, przede wszystkim łamanie statutu Polskiego Związku Łowieckiego. W chwili obecnej nie jestem w stanie odpowiadać za kolegę Lisiaka, dlaczego postępuje tak, a nie inaczej. Natomiast z dniem
Panie łowczy, niech pan z nami chwilę zostanie i porozmawia z nami.
Szanowni koledzy, mamy w tej chwili spotkanie.
Ale my mamy teraz ważniejsze spotkanie z panem teraz.
A my tracimy obwody, a pan nic nie robi.
Ale jesteśmy umówieni właśnie, to jest ważniejsze.
Jeszcze pan w tym prawdopodobnie uczestniczy.
No, proszę.
Nie ma co uciekać.
Nielegalnie
Nie ma co uciekać, tylko lepiej się wytłumaczyć chyba, tak?
Może porozmawiamy, a nie tylko na górę.
Dosyć z aparatczykami.
Koledzy, ja bym tylko prosił o spokój, dobrze? Uważam jedną rzecz. Skoro przyszliście zapytać, mówię, w tej sytuacji, która jest wytworzona, jest to bardzo trudna sytuacja, ponieważ ja z jednej strony, jako prezes Naczelnej Rady Łowieckiej, nie wiem czy wiecie, jestem pracodawcą Łowczego Krajowego.
No właśnie,
Ponieważ Różnego rodzaju wydarzenia i przesłanki, no nie ukrywam, że z ubolewaniem to stwierdzam, ale zmusiły mnie do wręczenia łowczemu krajowemu Pawłowi Lisiakowi w dniu 22 marca dyscyplinarnego zwolnienia z pracy.
To co on i dyryguje sobie imprezki?
To dlaczego pan Lisiak jeszcze tu
No więc
Za nasze pieniądze.
Ja, drodzy koledzy, chciałbym odpowiedzieć, że w momencie, kiedy wręczyłem to wypowiedzenie pracy w trybie dyscyplinarnym, kolega Lisiak nie jest już pracownikiem Polskiego Związku Łowieckiego.
Ale dalej wydaje nasze pieniądze. To kto go chroni?
I podejmuje decyzję.
Na kim wisi?
Możecie panowie zrobić miejsce? Przepraszam.
Ja bym, pan minister.
Dzień dobry. Proszę panowie otworzyć.
To dlaczego jest zwolniony?
Panie ministrze, pan przewodniczącego.
Panie ministrze,
Proszę łaskawie otworzyć drzwi.
My nie zamykają się przyjąć.
Jakaś pani zamknęła.
Ale Panie ministrze,
No przyjmie pan ten prezydent.
chroni pana Lisiaka, skoro
No,
Proszę państwa, Pan Lisiak jest prezesem.
łamie... Nie jest, został odwołany.
Proszę pana, ja odwołuję. I proszę to zrozumieć. Są święta.
Dlaczego łamie prawo?
Ale pan Lisiak został tutaj wsadzony.
Ale kto łamie prawo?
Jedyny demokratyczny reprezentant łowiectwa polskiego.
bardzo, pan,
Zabiera się obwody koło.
Kiedy się możemy spotkać z panem?
Niezgodnie z ustawą.
Co się zabiera? Komu się zabiera?
Zabiera się.
Jeśli państwo nie wypełniują obowiązków,
Wszystkie spełnione są, panie ministrze. Wszystkie obowiązki żeśmy spełnili.
Komu zabrano koło?
A może minister odpowie, dlaczego
Komu?
Otwockie kółko myśliwskie zabrano, obwód jest Sławki.
63.
Proszę?
66 obwód Sławki.
To co pan mówi, że wszystkie, jeżeli jedno koło zostało komuś zabrane?
Mówimy za siebie. Ja mówię za siebie.
I więcej, i państwo doprowadzacie do tego, że będzie więcej takich sytuacji. Więcej takich sytuacji będzie. Wszyscy, którzy tutaj są, stracą koła. Zapewniam państwa. Proszę sobie to nagrać. Nie będzie żadnej rozróby w Polskim
To pan tak jak Putin.
Ale to pan robi rozróbę.
Nie będzie żadnej.
Tak, jak zrobicie, to ja was upierdolę wszystkich.
Nie, to pan powiedział.
No, tak.
Proszę naprawdę się uspokoić.
Nie, to pan powiedział.
Panie ministrze, dzieje się źle w Polskim Związku Łowieckim. Dzieje się
Dzieje się źle za sprawą państwa.
A jak zarząd główny.
Panie ministrze, takie pytanie. Pozwoliście utworzyć kilkaset nowych obwodów.
Jaki?
Wzięliście haracz, nowych kół. Wzięliście haracz za wpisowe, Ale nie wzięliście ich w ogóle pod opłatę.
Ale kto wziął? Przepraszam, to państwo tworzycie przecież koła.
A kto
Przecież nie minister tworzy koła.
koledzy,
Ale kto pozwolił na to?
Szanowni koledzy.
Przecież pan zrobił taką punktację, żeby nowe koła nie dostały niczego.
Ale ja nie wiem, ale to państwo... Państwo jako członkowie robią, państwo jako członkowie Polskiego Związku Łowieckiego tworzą sobie koła.
Tak czy nie? Panie ministrze, pan stworzył punktację taką, żeby nowe koło nie
Przecież nikt tego państwa nie zabrał.
Nie integruje środowiska łowców. Nie integruje.
A to zróbcie państwo coś, żeby zintegrować.
Tylko uśmiecha się głupkowato, głupkowato się uśmiecha.
Chcemy się z panem ministrem spotkać, jeżeli to jest możliwe.
No to proszę państwa, spotkajcie się, ale nie tak, że stoicie tutaj, mam...
Ale przyszliśmy, do prezesa przyszliśmy, żeby coś z tym zrobił, bo przecież nic się nie dzieje.
Ale prezes z tym nic nie robi. Nic nie zrobi.
No właśnie dlatego przyszliśmy do niego, żeby coś zrobił.
Nic prezes z tym nie zrobi. Nie.
Znaczy, Z całym szacunkiem, jeżeli pan minister już
Bo wiecie, że... Jakby pan prezes chciał zrobić, to by już dawno zrobił, ale pan prezes z tym nic nie zrobi. Dlatego, że organy Polskiego Związku Łowieckiego, jak wiecie, przez jakiś czas ze sobą nie współpracują. To, że są problemy z Naczelną Radą Łowiecką, to my wszyscy o tym wiemy.
Nie, z zarządem głównym są problemy.
To, że się zajmujecie tylko kwestiami personalnymi, to też wiemy.
Nie
A cały związek, jak panowie tutaj zgłaszają, ma szereg problemów, które powinny być uregulowane.
Problemy się zaczęły
Jaki interes ma pan minister w tym, żeby chronić nieudacznego łowczego krajowego?
Może proszę pana.
Pan minister odpowie, czy problemy się zaczęły przed zmianą ustawy, czy
A gdyby pan był zorientowany, pan wiedział, że ja jako ten, który wtedy był w Sejmie i dzisiaj jest ministrem, robiłem wszystko i robiliśmy wszystko, żeby sprawy Polskiego Związku Łowieckiego były właściwie uregulowane. Przeszły poprawki, jakie przeszły wtedy w Sejmie. Zrobił nam się bałagan i efekt tego jest taki, że dzisiaj, że tak powiem, mamy de facto jak gdyby dwuwładzę, prawda? Bo prezes mówi, że jest ważniejszy, a ja mówię, że...
No zgodnie ze statutem jest.
Proszę pana, minister mianował łowczego i żaden minister sobie nie pozwoli, żeby go ktoś odwoływał.
No To niech sobie weźmie do siebie, a nie za nasze pieniądze trzyma go na nasze Nie, nie, to są nasze pieniądze.
Wasze, moje tak samo, proszę pana. Moje tak samo, ja też jestem myśliwym.
Gdyby się grenda nie wzięła...
Jeszcze nas pan straszy.
Łamana ustawa jest.
Łamana jest ustawa i łowczy krajowy nic nie robi w tym kierunku.
Powiem panu więcej.
Nic nie robi.
Krzykiem nic nie załatwicie.
Ja bym chciał dwa słowa.
I bardzo proszę.
Oczywiście, że nie.
I bardzo proszę,
Wyjdziemy na ulicę.
Panie ministrze.
Ale proszę państwa, żyjemy w wolnym kraju.
Wyjdziemy, wyjdziemy.
Wejdziemy w wolnym kraju, żyjemy przecież.
W wolnym kraju? Panie ministrze.
W wolnym kraju z narzuconym
Panie ministrze, w wolnym kraju, a przed chwilą pan nas tego straszył wyrzuceniem.
Ale ja prosto.
Nie, co innego pan powiedział.
Szanowni koledzy, działamy w zakresie prawa i zgodnie z prawem.
Państwo macie jeden
Pan strzelając z kosy
Niech pan nie kłamie, niech pan nie kłamie, panie łowczy. Nie działacie zgodnie z prawem.
Strzelając dziki bez wpisania w dokumentację, to jest zgodnie z prawem?
Proszę pana, niechże pan przestanie.
Kolego, chciałbym dwa słowa powiedzieć.
A dlaczego mam przestać?
Niechże pan Dyskusja jest bezcelowa. Jest bezcelowa i nie w tym gronie. Nie w tym gronie.
Prezes Naczelnej Rady Łowieckiej rozwiązał umowę zatrudnienia z kolegą Lisiakiem.
Prezes Naczelnej Rady Łowieckiej nie ma do tego żadnego prawa.
Prezes jest pracodawcą.
Ma prawo.
Proszę pokazać.
Nie, ja decyduję, kto jest prezesem.
Pan minister powołuje.
Panie ministrze.
To są wasze przepychanki, dlaczego nie bronicie kołów?
Panie ministrze, moglibyśmy porozmawiać chociaż chwilę na temat
Jeżeli macie jakieś...
Możemy porozmawiać na temat zabranego obwodu.
Nie w tej chwili, oczywiście, że możemy.
Który wypełnił wszystkie narzucone ustawą sprawy.
Bardzo proszę, jeżeli są jakieś sprawy, to załatwiamy to w sposób cywilizowany. Rozporządzenie,
pismo, które rok czasu czeka na odpowiedź.
Dobra,
Szanowny kolego, mamy bardzo dużo pism.
Kiedy możemy się umówić?
Tak jest, po roku i po półtora czekają.
Przez sekretariat.
Jak pan jest niewydolny, to niech się pan zwolni.
Czy pan znajdzie czas na pewno?
Pan już jest zwolniony. Ale właśnie, przecież został pan zwolniony. No zaraz, no to coś tutaj chyba nie gra.
Szanowny kolego, jestem powołany przez ministra i to jest...
ale zwolniony przez...
To proszę iść do ministra pracować. To niech minister da stołeczek gdzie indziej może.
Za pensję.
Koledzy, bardzo proszę o spokój przede wszystkim, jeżeli przyjechaliście,
to kiedy to spotkanie, panie
zachowajmy reguły
Nie, no trzeba się zapisać i przyjmie nas powiedział.
Koledzy,
Jak jajeczko najpierw.
Bardzo proszę o spokój. Tak jak powiedziałem, koledzy, w chwili obecnej kolega Lisiak został zwolniony dyscyplinarnie z Polskiego Związku Łowieckiego przez jego pracodawcę, którym jest prezes Naczelnej Rady Łowieckiej. To, że pan minister Siarka nadal nie odwołał kolegi Lisiaka, to jest, że tak powiem, decyzja pana ministra Siarki. Natomiast ja koledzy, zrobiłem wszystko, co mogłem zrobić. Zwalniając kolegę Lisiaka dyscyplinarnie, uważam, że postąpiłem zgodnie z własnym sumieniem i postąpiłem dla dobra Polskiego Związku Łowieckiego. Tyle mam kolegom do
A co pan może zrobić, panie prezesie, w tym kierunku, żeby rzeczywiście pan Lisiak nie przychodził tutaj do skoro minister go powołał, to niech minister mu powoła biurko u siebie w Ministerstwie Środowiska Innym budynku i niech sobie tam funkcjonuje.
w jakimś innym budynku.
A my zastanówmy się nad tym, żeby wybrać odpowiedniego dla nas i dla naszego Związku Łowieckiego odpowiedniego nowego łowczego krajowego.
Ale to może myśliwi to wybiorą, a nie pan minister.
Właśnie.
Znaczy, drodzy koledzy, jeszcze raz mówię, sytuacja wygląda w ten sposób, że ustawodawstwo w tej chwili jest takie, że łowczego krajowego powołuje minister, który jest, że tak powiem, nadzorującym Polski Związek Łowiecki. Powołuje. Natomiast jeszcze raz tutaj podkreślę, że pracodawcą jest prezes Naczelnej Rady Łowieckiej. W związku z powyższym ja jako pracodawca zrobiłem wszystko, co można było w tej sprawie zrobić.
Czyli rozumiemy, że pan Lisiak jest w tej chwili tutaj charytatywnie.
Nienaruszony.
Znaczy,
W normalnej firmie, jeżeli ktoś jest zwolniony z pracy, to nie świadczy już pracy, tak?
Tak.
A tutaj widzimy, że łowczy krajowy świadczy pracy i pewnie pobiera też z tego tytułu wynagrodzenie.
No na pewno.
I jeszcze na domiar tego podpisuje pisma i podejmuje decyzje, tak? Których z punktu widzenia prawnego pana prezesa jako pracodawcę, nie wiem, powinien pan to w jakiś sposób zaskarżyć.
Znaczy,
nie wiem, czy to nie jest przekroczenie kompetencji.
no, wynagrodzenia to nie pobiera, bo sobie nie wyobrażam.
Znaczy to jest po
Kolego prezesie.
Do sądu, do premiera napisać.
To nie pobiera, bo sobie nie wyobrażam.
Okres wypowiedzenia.
Kwestii nie ma okresu wypowiedzenia, kolego. Został
Dyscyplinarny. Wyświadczy pracę.
Koledzy, ja uważam jedną rzecz, że tu najważniejszą sprawą w tej chwili jest to, żeby wyjaśnić, dlaczego w Polsce jest łamane prawo.
Tak jest.
I wobec kół.
Bo to jest łamanie prawa.
To jest sprawa pracownicza.
Ale nie tylko, bo do zarządu pismo wysłane było półtora miesiąca temu. Pismo w mojej sprawie kolegi żadnej odpowiedzi nie ma. Przetrzymuje się. Znowu się kumoterstwo robi.
Panie prezesie, co pan zrobi z tymi groźbami, które minister kierował w stosunku do nas?
No właśnie. Że wyrzucą nas wszystkich
Że wszystkie obwody
No, słuchajcie, no jestem zaskoczony, muszę powiedzieć, tymi słowami, ale myślę, że na najbliższej Naczelnej Radzie Łowieckiej, która odbędzie się 19-20 kwiecień już niedługo, będę musiał o tej sprawie koleżance i kolegom z Naczelnej Rady Łowieckiej powiedzieć, że taka sytuacja. Natomiast ja bym bardzo prosił, żebyście koledzy w takim razie, jeżeli jesteście pokrzywdzeni, poszkodowani i w sposób, tak, ale jeszcze dodam, niezgodny z prawem zostały wam odebrane obwody, bardzo proszę o informację, gdzie, co, jak to się stało, na moje biurko i ja dołożę wszelkich starań, żebyśmy w tej sprawie, że tak powiem...
O, i to jest konkretna sprawa.
Ale nie tylko odpowiedź, tak samo, która pod 30 dni jest czasu na odpowiedź, każdy ma prawnie, no. A tu się przetrzymuje wszystko.
Ponad rok.
Koledzy, bardzo proszę w takim razie o informację. Ja muszę mieć informację. Bez informacji nie możemy działać. Czyli do mnie jak najbardziej również proszę zaangażować w to swoich...
19 ma być to zebranie?
Przedstawić 19-20 kwietnia jest 18. posiedzenie Naczelnej Rady Łowieckiej.
W rękach ich to paliło. Czemu nie pali? To było na stronie PZŁ. Oficjalnie.
Nie, no bo...
Ale co to jest takiego, kolego?
No życzenia. Pan Łowczy i Zarząd Krajowy nie wie, jakie są święta.
Ale o co chodzi?
No bo to może komuniści, no to cholera wie.
Nie ma żadnych.
Żaden nie chciał tego przyjąć.
Znaczy to ja mogę tylko powiedzieć koledzy, że pozostawiam to bez komentarza.
No tak.
Więcej nie powiem.
No
Koledzy, bardzo proszę.
Kolego prezesie, z tego się nawet nikt nie chce śmiać, tylko każdy głowę opuszcza. I każdy mówi, że to żenada. I wstyd dla Polskiego Związku Łowieckiego.
Ja myślę, że koledzy, pozwólcie, że w tym momencie złożę na wasze ręce dla wszystkich naszych koleżanek i kolegów życzenia zdrowych, rodzinnych, mimo wszystko radosnych świąt wielkanocnych.
Żeby ta nadchodząca wiosna, a przede wszystkim ten szczególny czas, mimo wszystko, mimo tych różnych trudności, napawał was wszystkich i waszych najbliższych otuchą na lepszy, i nadzieją na lepsze jutro. Bardzo wam dziękuję, koledzy.
I nawzajem dla pana prezesa najlepsze życzenia świąteczne. Zdrowia, zdrowia i wytrzymania tego małego bałaganu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Nagraj to z tą kamerą. No, żebyśmy coś mieli. Dzień dobry. Dzień dobry. Nowi członkowie PZŁ, dzień dobry. Cieszymy się bardzo. A szczególnie, że jak panie są.
Co się panowie tutaj dzieje?
No jak to się dzieje? Przyjechaliśmy tutaj porozmawiać, no.
Do swojego kolegi prezesa przyjechali.
Tak.
Do swojego, jakby nie było, do swojego budynku.
Rozumiem.
Bo to jest również nasz budynek. Za nasze
A pan minister pokpił nas, powiedział, że wszystkim was, wszystkie wam koła odbiorę. Tak jak Putin.
Biorą nasze, z naszych pieniędzy żyją, z naszych składek i on jeszcze policję wzywa na to. No ludzie, jakiś żart.
No tak myślałem, tak zakładałem.
No i tak wyrzuci. Dobrze, można sobie wejść za chwilę. Dobrze, nie ma pan obowiązku nosić, poda pan wobec tego dane zaświadczenie ustnego. Pójdziemy sobie pana.
To minister Siarka straci pracę. No to już najwyższy czas.
Ile ma
Ja to ja dam, to dam prawo jazdy pani, wszystko co pani chce, no pani zobaczy.
Zrób to. Będziemy mieli. Jak się traktuje normalne spotkania? Minister ma nas w dupie.
Nie trzeba zamknąć.
To jest sprawa myśliwa.
Nieprawda. Było zgłoszenie, musimy zareagować.
Chcielibyśmy tak być traktowani. Ale to nie będziemy w to wnikać, bo tutaj to może zbieg okoliczności jest dzisiejszy dzień, że ktoś tu przyjechał. Pan nie kręci to kamerą, bo pan kręci i kręci i tam nie wszyscy sobie życzą.
Nie muszą.
Słyszę syreny
Pewnie, że nie muszą.
To policja zwiewa, gdy już kogoś pałują, to nie tego, co trzeba. I tak sobie myślę, jaki wspaniały ten kraj.
A ja tak sobie myślę, jaki wspaniały ten kraj.
Zdrowych, wesołych świąt. Smacznego jajka.
Wielkanocnych, proszę.